Murawie atmosfera wyczekiwania na kolejne trofeum. No i zobaczymy, czy mistrzowie Polski, którzy w ostatnich dwóch sezonach w ligowych meczach tutaj w Lubinie wygrywali dwa do jednego z zespołem G K S-u Bełchatów, także i dziś udowodnią swą wyższość.
Najczęściej, <laughs> najczęściej przez, przy zas- dużym zaskoczeniu odbywają się pożegnania.
Costly i Arboleda, ale zbyt słabo napastnik rodem z Hondurasu.
Tak, blokowany przez Arboledę, miał y, ciężko oddać y, groźne uderzenie. Uderzył tak w zasadzie, aby uderzyć. To, to jest problem Bełchatowa w tej chwili.
No, bardzo niedokładnie rozegrany ten rzut wolny. Paweł Magdoń próbował uderzyć piłkę, ale musiał zmienić tor biegu w ogóle, by ją uderzyć.
Bardzo dobre zachowanie sędziego, nie gwizdnął ręki Grodzickiego.
Nunes, Goliński, Goliński, gol!
Bramka.
dwudziesta piąta minuta spotkania, gospodarze obejmują prowadzenie.
Bardzo dobre, prostopadłe zagranie do Golińskiego. Naprawdę świetnie. No, do tej pory można powiedzieć, że, że tutaj w drugiej linii wyraźną, wyraźną przewagę uzyskało Zagłębie. Tutaj świetne zachowanie sędziego, gdzie piłkę zagrał ręką Grodzicki, sędzia puścił grę, bo Bełchatowianie odzyskali świetne zagranie Nunesa. Oczywiście on bardziej atakuje od, od skrzydła niż od środka, tak jak to czyni Iwański czy Goliński, ale również potrafi być bardzo groźny. Bram.
Ależ kapitalne uderzenie teraz Macieja Iwańskiego.
Świetne uderzenie. Już wymknęło mi się przedwcześnie bramka, chciałem powiedzieć, ale y, dobra obrona Sapeli.
Bramka.
Troszeczkę wyżej, gdyby ją Maciek, no ale i tak uderzył bardzo dobrze.
Iwański za wysoko. Jednak Maciej Iwański.
On potrafi naprawdę z każdego miejsca e, wzdłuż pola karnego uderzyć piłkę z rzutu wolnego.
Wraca Rui Miguel, dwudziestotrzyletni Portugalczyk. Wacławik i Arboleda. Arboleda natychmiast naciskany przez Wróbla, ale tym razem Kolumbijczyk ze stoickim spokojem oszukał rywala. Świetnie wypuścił teraz Thiago Gomeza. Gomez, Nunes, jest jeszcze Rui Miguel. No i chyba czubkami palców wybił tę piłkę ponad bramką Łukasz Sapela.
Tak mało miejsca miał Nunes do oddania tego, yy, Melo do oddania tego strzału i, i po prostu uderzył yy, tak, żeby trafić w światło bramki. Uderzenie było bardzo dobre i jednak Sapela nie dał się zaskoczyć. Było zbyt, yy, no właśnie, w niego.
Ale akurat dokładnie w miejsce, gdzie stał bramkarz Bełchatowian, a tymczasem no pozwolili sobie podopieczni Oresta Lenczyka na chwilę drzemki w polu karnym.
Dobrze, dobrze próbował tu Mariusz Ujek, rozerwał te szyki yy, obronne trochę, natomiast już yy, w, tym, w, tej, w tej akcji nie popisał się Karol Kostli.
I oto po raz ostatni w pierwszej odsłonie zagwizdał pan Robert Małek. jeden do zera w starciu o Superpuchar Ekstraklasy dla Zagłębia Lubin w konfrontacji z P G E G K S Bełchatów, w szczególności przez wicemistrza Polski lub finalistę Pucharu Polski. Szansa, by stworzyć kolejne zagrożenie pod bramką Sapeli. No teraz skończyło się szczęśliwie, bo ta piłka odbiła się tylko od nóg Michała Chałubińskiego.
Tak, tam go chyba przyblokował skutecznie Paweł Strąg, nie, nie, nie pozwolił mu oddać tej y, strzału. Nie było spalonego, nie było spalonego.
Świetna piłka, Kostli! I nie ma gola. No, dobra była asekuracja tym razem w wykonaniu Rui Miguel.
No, tak to wygląda, że niestety jeszcze będą musieli poczekać.
Tosik. Tosik do Ujka, Ujek spokojnie. Michał Wacławik, dobrze rozegrana ta akcja.
Tak, tutaj no, z ciężkiej piłki uderzał y, Mariusz Ujek z półobrotu, nie trafił zbyt czysto. Nie mogła ta piłka zaskoczyć y, tak dobrego fachowca, jakim jest Wacławik.
Goliński, bardzo dobre wejście.
Palcami.
Tosik. Tosik, próba prostopadłego zagrania do Mariusza Ujka, Arboleda jednak bardzo czujny. No i znów szansa, by wyjść z kontrą. Grzegorz Bartczak i Wojciech Łobodziński. Tam po prawej stronie zrobiło się dla nich więcej miejsca. Chałubiński! Słupek i piłka poza boiskiem.
Świetna centra Łobodzińskiego, praktycznie yy, widać było, że, że tam gdzie uderzał, tam piłka doszła. Dobre uderzenie Michała Chałubińskiego, niewiele można zarzucić.
Wróbel, który zszedł teraz na prawą stronę. Tomasz Wróbel. I blisko przy nim Tiago.
Uciekł ładnie.
Świetnie Wróbel. Wróbel do końca. No i gdybyż trafił w piłkę Mariusz Ujek, mogło być groźnie. To uderzenie Pawłowi, Patrykowi Rachwałowi już się nie udało.
Tak, ale dobra akcja tutaj indywidualna Tomasza Wróbla. Świetnie minął yy, Tiago. Dobrze dograł. Nie było tutaj za dużo yy, ludzi do wyboru. Praktycznie po, po tamtej akcji, kiedy Michał trafił piłką w słupek, po strzale głową, yy, również teraz szukał go yy, tylko jego w tym polu karnym i, i mało znowu brakło, aby doszedł Michał do, do uderzenia.
Piotr Włodarczyk! Obok bramki.
Szkoda, że nie zawinęła mu się trochę ta piłka na nodze, na wewnętrznej części buta, bo mogłaby być yy, bardzo ładna bramka.
Powolutku dobiega końca to spotkanie. W dwudziestej piątej minucie gry Michał Goliński strzelił gola dającego prowadzenie.
Chciał sprawdzić yy, nowych zawodników, a zwłaszcza tutaj tych Peruwiańczyków, o których mówiliśmy. Ten mecz spełnił swoje zadania, nie da się ukryć i miejmy nadzieję, że, że yy, następny Superpuchar będzie jeszcze lepiej traktowany.
Na razie możemy powiedzieć jedno. Superpuchar Ekstraklasy dla Zagłębia Lubin po zwycięstwie nad P G E G K S M Bełchatów jeden do zera. Złoty gol Michała Golińskiego.